Jeszcze mamy wtorek, godzina 22. Zobaczcie, najmniejsza temperatura była 4 stopnie. W tej chwili jest 4,1, to jest od strony rzeki, najchłodniejsza część mojego ogrodu. Jedne media podają 1, drugie media podają 5. Ja idę właśnie Lulu, a rano sobie zobaczymy, jaką mamy temperaturę. 23 jest w domu. Lubię ciepełko. <laughs> Dobra, wy zaraz zobaczycie rańszą temperaturę. A ja się modlę, żeby nie spadło. O, zleciało, widzicie? Ja się modlę, żeby nie spadło poniżej zera. Czereśnie mi kwitną. Dobra. Ja mówię wam dobranoc, a w drugim filmie wam powiem dzień dobry. No i dzień dobry. 0 stopni mieliśmy. Gdzie ta piątka?
Mimo 0 stopni, na szczęście nic nie przymarzło. Wszystko nakryte. Idę poodkrywam i co nieco nagramy. Tu mamy miłka wiosennego. Jeden przekwit. Przekwita. Drugi się wybudza. Rośnie jeden koło drugiego, a mają dwie różne fazy wzrostu. Tu mamy tulipanika szarpanego i iryski pumila się wybudzają. Tutaj mamy cebulkę śniadek z Wisły. Pierwszy jako jedyny nam zakwit, reszta dopiero w ponczusiach. Wystają nam tylko patyki, bo tu jest narzucana włóknina. Kolorowo. Chciałam Wam bardzo podziękować za miłe komentarze. Miło się czyta. Tu się nam miodunka zasiała. Tam kwitnie miodunka niebieska. No i pomału zaczynają nam się rozwijać pierwiosnki Siebolda. Tutaj bardziej osłonięte już nam się zaczyna rozwijać. No i czas na ścinanie wrzosów. Wszystkie te przekwitnięte pościnam. Się ładnie zagęści i zakwitnie. Trzmiel zapyla. Tutaj sangwinaria niedawno nam kwitła.
Pokazywałam, jak listki owijały kwiaty, a teraz kwiaty przekwitają. Tutaj powstają nasienniki i będą zdobić liście. Sangwinaria też się wysiewa. Tu mamy sieweczkę. Tu jest siewka sangwinarii. Muszę się cofnąć. Epimedium coraz ładniejsze. Epimedium. Przejęzyczyłam się. Tutaj mamy niebieski ifejon. Też jakiś owad. Kwiatki niezbyt duże, ale ładne. Tu akurat jest wyłożony, bo rośnie pod iglaczkiem. Będę musiała go pobrać, przesadzić w inne miejsce. Choć go mam już w kilku miejscach. Tutaj zaczyna się roślinność nam zmieniać. Były cebulice. Tutaj czekamy teraz na lilię, pysznogłówki, rozwar i tam z tyłu liliowce. Tu kolejny ifejon, tylko tym razem kwiaty ma różowe i również takiej wielkości jak ten niebieski. Tutaj też nam przekwitają już śnieżyczki, krokusy. Czekamy na tulipanki i tam gdzie ta doniczka, tam jest dół. Pójdzie alokazja. Tutaj ścięty goździk. Ładnie będzie odbijał, będzie piękna kępa. Jak nie zetnę, to będzie taki wyłożony, brzydki. Tutaj mamy maczki. Już pomalutku wysuwają główkę. Tam kwitnie nam gęsiówka, szafirki i hiacenty. Do ścięcia liści nie ścinamy, tylko ścinamy tutaj te przekwitnięte kwiatostany. Liście w cebulowych wyrywamy ręką, ale tylko wtedy, gdy nam wyschną. Tutaj mamy skalniaczek. I tam żółty to psi ząbek. Już do niego idziemy. Kwitnący psi ząb. Tutaj obok mamy mniejszą bylinkę, ale dopiero się unosi do góry, to jest jagodowiec.
A tu nam kwitnie cesarska korona. Cesarską koronę wykopuję na sezon letni. Gdy przekwitnie i zacznie lekko zasychać, wykopuję ją. Wieszam pod zadaszeniem i praktycznie wisi aż do września. Oznaką, kiedy ją wsadzić do gruntu, będzie to, że cebula zacznie puszczać korzenie, czyli sama się zacznie wybudzać. I cebulę zawsze jak sadzimy, jak ona ma serducho tak, to sadzimy pod kątem. Czyli serduszko jej chronimy po prostu od zalewania wody. Czyli wykopujemy po przekwitnięciu, jak zacznie zasuszać listki. Wisi sobie tak, żeby nie mokła. I jak zacznie puszczać korzenie, wysadzamy do gruntu. Bardzo dużo prymulek już nam kwitnie. Tu wybudzają nam się bodziszki. A tutaj nasz nieszczęsny czosnek, który ma, jest to normalne, to nie jest żadna choroba grzybowa, tylko on tak ma, że zasusza właśnie te liście. A tu ma pączusie. Tutaj mamy różnych bodziszków ponasadzanych. Strasznie mi się bodziszki wysiewają. Tutaj mamy czosnek niedźwiedzi, też już ma pączki. Jego listki, o, patrzcie, ile ma pączków. Schowały się przed mrozem. Jego listki można zrywać do sałatki. Tu różyczka nam się wybudza. Tulipanik. Tutaj też mamy maczki. Mak się bardzo nam rozchodzi. A tutaj wychodzi nam tojad. Tu mamy kolejne fiołki. Tutaj rośnie też czosnek i fejony. Wychodzą liliowce, floksy. Tutaj ozdobny z liści kuklik i bratki, które wysiałem w tamtym roku. Miały być różnokolorowe, mam tylko taki podfiolet, ale mam własne. Tutaj lilie też obsypałam trocinami, bo już ślimaki żerowały. Tutaj czeka sobie agrowłóknina na przykrycie lilii. I zaczyna kwitnąć nam gęsióweczka. Ale pięknie słowik śpiewa. Dzisiaj piękne słońce. W tej chwili zaszło, ale ogólnie mamy cieplutko. 16 stopni.
Tu kolejne fiołki. To są fiołki motylkowe, one mają bardzo duże kwiaty. Zaprószone są trocinami, bo koło nich jest milia. Tutaj nasza prymulcia coś się rozwinąć nie może. Tam też fiołeczki, lilie. Tu mamy miodunkę. Też już zaczyna się pomału otwierać. Ma bardzo fajne, ciekawe liście. Tam mamy przykryte rośliny jeszcze. Nawet nie odkrywałam, bo dzisiaj znowu będę nakrywać. Tutaj mamy pierwiosnek Siebolda. Kolejną odmianę o innym kolorze kwiatów. Tutaj floksów nam się dużo pozasiewało. Część już zacznę sobie tak podcinać. Niech się zagęszcza, będzie niższy, gęstszy. Wybudzają nam się witlice. To są paprocie. Tam widzę, kolejna się już wybudza. Także tu będzie taki fajny, duży placek paproci. Tu kolejne się wybudzają paprotki. Ta dopiero tutaj wyjdzie nam. I kolejny fiołeczek jakiś nam się pokazał. Puste miejsce, co ostatnio mówiłam, już zaczyna się wypełniać. Zaczynają wychodzić nam hosty. Cebulowe rośliny przekwitną, znikną, poczekają do wiosny. Obrywamy, pamiętajcie, obrywamy. W cebulach niepotrzebnie energię pchają. Trawka owsik. <laughs> Fajną ma nazwę. Tutaj mamy ciemiernik cuchnący. Nie cuchnie. Hosty nam się budzą. I białe szafirki. Tu mamy przyciętą hortensję, prymulki, epimedium.
Epimedium, jak przekwitnie, będą zdobiły jego liście przez całą zimę. Bardzo ładna kępa będzie ozdobna liści, a wiosną usuwamy liście mało wymagające. Tutaj mamy lilię. Tu zaś pomału nam szykuje się pełnik. Piękne, pełne kwiaty żółte ma, a obok mamy kopytnik. Wiecie, jak on się wysiewa? Bardzo mocno. Gdy zajrzymy w środek, trzeba pogrzebać. <laughs> Ujrzymy jego kwiaty. Bardzo małe, delikatne kwiatuchy, ale pięknie rośnie sobie pod pięknotką. Te stare liście można pousuwać, jak ktoś się nudzi. I kopytnik nam wszędzie zaczyna kiełkować. Tutaj mamy jego sieweczki. On tak zaczyna. To będzie kopytnik. Będzie go bardzo dużo. A tutaj mamy konwalię. No, kokoryczkę. Ale tą miniaturkę malutką. Mamy trzy odmiany. Jedna wysoka, jedna variegata, a ta będzie taka malutka. Jest, jest. No i kolejne epimedium. Dobra, kończymy. Na koniec Wam pokażę małe szyszki. A tu szykują mi się niebieskie szyszeczki. Będą koloru niebieskiego. Miała rosnąć bardzo powoli. Albo mi tak szybko czas ucieka. Nie wiem, czy się sieje. Mam kilka tutaj siewek. Zostawiłam, ale czy to będzie ona, to nie wiem. Żeby wydała właśnie szyszeczki. Nie nawozimy takich roślin. Drzewo wydaje nasiona wtedy, gdy chce się bronić. A tam mamy zasłoniętą piwonię drzewiastą. Wszędzie szmatki mi wiszą na ogrodzie. Dobra. Kończymy. I mam nadzieję, że to już będzie koniec tych przymrozków. Zobaczcie, wszystko opatulone, wiaderka, wiadereczka, doniczki. No to do miłego. Tu mamy piękną prymulkę i wiązówkę variegata. Cześć.